Cześć, pozdrowionka z budowy. Magiczny dzień dzisiaj. 1 września. A u nas tak. Miałem pomocnika, to tutaj żeśmy łaty obkręcili na połowie. Tutaj jeszcze zostało, ale to pomalutku, jak będzie znowu ktoś do pomocy, to będziemy kręcić. Tutaj mamy. A ja, że dzisiaj bez pomocnika, to sobie po prostu podorabiam te krótkie tutaj jeszcze dodatkowo. Tutaj przy oknach. Po kolejnej tej jeszcze dodam po jednej łacie. I tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Hydraulika jest tak, chodzi o ogrzewanie CO. No to jest już porozciągana. Tutaj jeszcze musi przyjść, dokończyć tam, nie wiem, dzień, góra dwa zejdzie i będzie gotowe. I cóż, no na dole będę się brał za łazienkę. Oj, coś ostrość traci. O. Na dole za łazienkę, a dzisiaj mówię, te takie o, będę docinał, dokręcał i doszczelniał pod oknami. Tutaj nad oknami będę dokładał, tak żeby to wyglądało i było git. Także na końcu pokażę filmik, co dzisiaj też było zrobione. I tak to będzie. A teraz widoczek jeszcze. Dzień. Także tutaj już sobie te dwie jaskółki wyprowadziłem. To są po prostu, podawałem wzmocnienia na końcu, żeby było co przykręcić jeszcze. Tak samo w drugiej jaskółce, żeby było do czego tą płytę złapać, żeby tu się nie gibała na narożnikach. No i co? Tutaj ścianka kolankowa jest pociągnięta płytą.
Tutaj, no tutaj ktoś do pomocy będzie musiał mi być, bo tutaj już trzeba wiercić w płycie i to dość tak w miarę. No i założyć. Także tutaj ktoś będzie musiał pomóc. Więc to dzisiaj z takich prac. A tutaj cóż, na dole jeszcze... A, płyta nakolankowa jest w pióru w puście, więc ona tutaj pójdzie następny kawałek. I coś jeszcze dzisiaj? O, dzisiaj już tutaj nie fiergolą. Już tu mam pod regipsa gotowe. O, coś mi tutaj. O, teraz lepiej. Także już tutaj pod... Jutro tutaj okno i u Kingi w drugim pokoju, żeby to przygotować pod regipsy. Już tak na finish. No, na dzisiaj kończę. Pakuję sprzęt i do domu. Pozdrawiam.